Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym vlogu na moim kanale. Powiem wam, że dzisiaj jest jeden z tych gorszych dni, jeżeli chodzi o moje samopoczucie, bo od wczoraj bardzo mnie ciągnie brzuch, w sensie bardziej niż zwykle. Przez to nie mogłam znaleźć swojej pozycji w nocy i jestem totalnie niewyspana. Do tego jeszcze miałam zgagę w nocy. Jestem totalnie bez energii, ale to nic. Stwierdziłam, że i tak mimo wszystko nagram dla was vloga, że może to mi pomoże się nabuzować pozytywną energią i że mimo wszystko ten dzień będzie fajny. Oni ewidentnie mają za dużo energii, mogliby mi trochę oddać. Kumacie, że oni tak od y, ósmej, a jest godzina jedenasta. Chciałam dzisiaj porobić e, dużo rzeczy poza domem, ale stwierdziłam, że zmieniam plany i dzisiaj po prostu spędzimy sobie dzień w domu. Jakiś czas temu wrzucałam wam film właśnie z organizacji e, tutaj pokoiku dla naszego synka, ale mimo wszystko w tamtym filmie brakowało klamek do szuflad, łóżeczka, takiej organizacji w szufladach i tak dalej. E, więc dzisiaj sobie to nadrobimy, bo chciałabym ten pokoik mieć już totalnie z głowy. I przed chwilą właśnie przyszło łóżeczko. Na poczcie też są do odebrania te klamki do szuflad. Byłam też kilka dni temu w Ikei i kupiłam te wszystkie organizery, więc e, po prostu dzisiaj sobie e, zorganizujemy przestrzeń w tym pokoju. Już nie będę musiała się przejmować tym pokoikiem, tylko on będzie gotowy i będzie czekał na naszego synka, aż się urodzi. Ale zanim przejdziemy do tego, to musimy wyjść z domu, bo musimy przede wszystkim pojechać na pocztę, żeby odebrać te klamki, które do mnie przyszły, które leżą na poczcie. Oprócz tego musimy pojechać po narzędzia na halę, bo wszystkie narzędzia z naszego domu poszły na halę i wtedy wrócimy do domku i dokończymy pokoik naszego synka. Paczka z poczty odebrana. Jestem mega ciekawa, jak to wygląda w środku. Ogólnie są to klamki w kształcie zwierząt. Widziałam taką inspirację na Pinterestie, tutaj ją teraz widzicie. I bardzo mi się to spodobało, od razu pobiegam do Pawła i mówię, ja też tak chcę, żeby nasz synek miał w swoim pokoju. I bardzo długo szukałam jakichś fajnych właśnie zwierzątek jako klamki i nie mogłam nigdzie znaleźć w Polsce takich. I znalazłam takie klamki na stronie z zagranicy, a dokładnie z Anglii. I właśnie to tutaj przyszło. Jestem mega ciekawa, jak to wygląda. O Jezu, jakie to jest słodkie, patrzcie, to jest słonik. Takie mam różne zwierzaczki. Szło to trochę do mnie, bo czekałam na to chyba z trzy tygodnie, ale bardzo ładnie to wygląda. Jedziemy teraz na halę po e, wkrętarkę i po prostu e, sobie to ogarniemy, no bo bez tych klamek nie jestem w stanie otworzyć tych szuflad. To jest najgorsze, bo wiecie, ja próbowałam sobie e, coś tam powkładać do tych szuflad i tak naprawdę musiałam od dołu otwierać ostatnią szufladę i dopiero wtedy kolejne szuflady, więc to było naprawdę bardzo uciążliwe. Cieszę się, że już są te klamki. Jak już je przykręcimy, to wtedy będziemy mogli układać w środku w tych szufladach wszystko. Więc co? Jedziemy na halę i przykręcamy. Mam nadzieję, że dam radę sama to zrobić. Wydaje mi się, że raczej tak, bez problemu. To jak nie ja. Jest ze mną Pawełek.
Cześć.
Yy, potrzebuję wkrętarkę, śrubokręty i tak dalej, żeby Tak, i dzisiaj pomożesz mi wieczorem, jak wrócisz, złożyć łóżeczko.
Dobrze, pomogę.
No. A my, widzowie, sobie ogarniemy resztę. Resztę dam radę wkręcić ja i, i ogarnąć ja.
Zapraszam do naszej sprzętowni.
Widzowie, tutaj mamy sprzętownię mojego taty.
Są same rzeczy po nadgarstkach.
Dobra, wkrętarka i bity i śrubokręty.
Mamy to.
Dobra, śrubokrętu nie? Nie, starczy mi to, dobra.
Nie, no mamy to. Jedziemy do domu.
Znaczy ja jadę.
Ty jedziesz do domu.
Wróciłam już do domku, w międzyczasie byłam jeszcze w paczkomacie i odebrałam trzy paczki, które do mnie przyszły. Sobie je teraz otworzymy i potem zajmiemy się pokoikiem. W pierwszej paczce były po prostu prześcieradła dla Bobaska. Jedno takie białe, drugie takie w kolorze chyba beige, to jest kolor beige. I one będą pasować do tego łóżeczka, które jest za mną. Więc jak sobie rozłożymy to łóżeczko, wypierzemy prześcieradło, to już sobie je po prostu założymy. W drugiej paczce były piżamki. Widzowie, zamówiłam nam takie matching piżamki. Takie cztery piżamki świąteczne. W sensie, no nie są jakieś one super świąteczne, ale są po prostu, wiecie, w taką kratę czerwoną, która kojarzy się ze świętami. Bo chcemy sobie zrobić taką sesję świąteczną, jak już nasz synek przyjdzie na świat. Co prawda dla niego ta piżamka będzie zdecydowanie za duża, ale jakoś sobie z tym poradzimy, bo nie było mniejszej niż na sześć miesięcy. Tak to będzie wyglądało, a on dopiero co się urodzi przed świętami, więc jakoś to zrobimy. Najwyżej moja babcia pomoże mi to jakoś spiąć, albo po prostu jakoś tak będziemy go trzymać, żeby nie było widać, że to jest za duże. Jest tutaj też e, piżamka dla Pawła, dla mnie i też dla Julcia, bo stwierdziliśmy, że chcemy też zrobić takie pamiątkowe zdjęcie Julcia e, z naszym bobaskiem, no żeby po prostu mieć. Chcemy też, wiecie, angażować Julka, żeby mimo wszystko e, nie czuł się odrzucony, no bo zawsze było tak, że Julcio był takim naszym bobaskiem. I kolejna paczuszka jest z Zalando i widzowie, ja tutaj kupiłam kilka rzeczy dla siebie, ale też kupiłam e, dla, dla, dla... Kurczę, już chcę mówić cały czas to imię, a nie mogę. Dla naszego synka kupiłam tutaj świąteczne rzeczy dla niego. No bo wiecie, to będą takie pierwsze święta i stwierdziłam, że fajnie by było, żeby miał jakieś takie, no może nie przebrania, ale takie świąteczne ciuchy, że jak będziemy na przykład jechać do kogoś na święta, czy my będziemy po prostu wyprawiać święta u siebie, to mimo wszystko będzie ubrany tak świątecznie. Tutaj nie będzie miał żadnego garnituru i tak dalej, to są zwykłe, wygodne śpioszki, tylko że jakby w klimacie świątecznym. Pierwszy jest mój płaszcz. Dobra, do tego przejdziemy za chwilkę. Druga jest moja kurtka, <laughs> do tego też przejdziemy na chwilę, za chwilę. Tutaj mam gacie dla Pawła. A, to nieważne. No i tutaj są rzeczy dla Bobaska. Dzisiaj zajmiemy się też ciuszkami i już wypierzemy te ciuszki i tak dalej, bo już chciałabym po prostu mieć wszystko gotowe. No i ja zawsze się tak wzruszam, jak ja biorę te, jak ja oglądam te ciuszki. To jest wszystko zawsze takie słodkie, już po prostu się nie mogę doczekać, jak on będzie mógł to wszystko nosić. To będzie fajne. Mamy tutaj takiego zwykłego pajacyka i tutaj mamy jakiegoś reniferka, Mikołaja i pingwinka. Wydaje mi się, że spoko. Kolejne, to też jest mega cute. To są takie spodnie w misie i do tego jest taki sweterek. No powiedzcie, czy to nie jest cute? To jest po prostu bardzo, bardzo słodkie. Skipper! Czemu ty wchodzisz do paczek? To też co prawda jest na trzy miesiące, ale no zobaczymy. No i ostatnia rzecz, to oczywiście założymy na Wigilię. To jest strój elfa.
To jest w formie śpioszków, e, więc będzie mu wygodnie w tym. I po prostu, wiecie, założyłam mu coś takiego, do tego jest czapka i do tego też ostatnio w T K Maxie kupiłam te takie butki, więc założyłem mu na to po prostu butki, chociaż na chwilę, żeby miał coś takiego na sobie. To jest słodkie, ja po prostu nie mogę. O, zaraz będę ryczeć znowu. Serio, naprawdę, ja mam takie momenty, no ale to są hormony, że ja siedzę i jak patrzę na te wszystkie słodkie ciuszki, to ja po prostu mam łzy w oczach i, i dla mnie to jest po prostu niesamowite, że on już zaraz z nami będzie i że to będzie no, nasz synek. Dobra, e, ciuszki dla młodego mamy ogarnięte, gacie dla starego mamy ogarnięte. Teraz przyszedł czas na rzeczy dla mnie. Zamówiłam sobie, widzowie, z North Face'a kurtkę taką misiowatą, że tak ją nazwę. Ona jest w takim, no w takim materiale, to jest chyba taki teddy, to się chyba tak mówi na to. Nie wiem, jak w niej będę wyglądać, yy, może jak bałwan, ale no zobaczymy. Teraz z racji tego, że mam wielki brzuch, to będę <laughs> wyglądać jeszcze gorzej. No ale stwierdziłam, że bardzo mi się ona podoba. Kurtki w ogóle North Face'a są mega ciepłe. Ja miałam tą swoją różową, teraz oddałam ją mojej mamie, bo chcę sobie kupić taką zwykłą czarną, bo ta różowa mimo wszystko do wszystkiego nie pasuje. Więc y, muszę sobie zamówić jeszcze taką zwykłą czarną, a tą y, znalazłam na Zalando i stwierdziłam, że sobie zamówię i zobaczę, jak po prostu będę w niej wyglądać. Dobra, wyglądam jak bałwan. Julian! Czy wyglądam jak bałwan?
Trochę tak.
Trochę tak. A jak nie będę miała brzucha?
No może będziesz wyglądała lepiej, ale ja ogólnie nie przepadam za takimi grubymi ciuchami, no.
Kurtkami. Dajcie znać, widzowie, czy zostawić, czy nie. Kolejna rzecz, która do mnie przyszła i w sumie już ostatnia, to płaszcz. Ja, widzowie, zawsze kupowałam sobie jakieś płaszcze w Zarze, w Stradivariusie, w jakichś takich, wiecie, w H M-ie, takich zwykłych sieciówkach. I to zwykle były płaszcze, które były, no nie z jakiegoś super materiału. I stwierdziłam, że w tym roku chciałabym zainwestować w płaszcz i kupić sobie taki, wiecie, prawdziwy, wełniany płaszcz. I taki właśnie sobie zamówiłam. Ej, nie jest mi za mały, no przez brzuch teraz jest za mały, ale ogólnie nie będzie mi za mały. I wcale nie jest też taki długi. Idę to zanieść do sypialni i zaraz bierzemy się do roboty. Mamy wkrętarkę. Dobra, wyciągam wszystko i zaraz będziemy przykręcać. Wyciągnęłam już wszystkie klamki, tak one się prezentują. Tu mamy hipopotama, nie, nosorożca, hipopotama, żyrafę, lwa, słonika i krokodyla. I widzowie, nie wiem co robić, bo dostałam od nich wkręty, ale mam też oryginalne wkręty z Ikei, które pasują do tych jakby oryginalnych klamek. I teraz mam dylemat, które użyć, czy to są jakieś specjalne wkręty do drewna, czy użyć te po prostu zwykłe z Ikei, ale może użyję te od producenta tych klamek, żeby na pewno one się po prostu trzymały. Tylko teraz muszę przekminić, jak je zamontować, bo wszystkie mam podwójnie, więc po prostu będzie tak, że będzie nosorożec, nosorożec, żyrafa, żyrafa, lew, lew i tak dalej. Więc przekminię, które gdzie zamontować i montujemy.
Dobra, klamki są już przyczepione. Mega cute to wygląda. Fajnie, jaram się. Pokój naszego synka będzie właśnie w takim motywie zwierzęcym, safari. Taki będzie kolorowy. I już mamy projekt tego pokoju, który będzie w naszym nowym domu i powiem Wam, że idealnie się zgraliśmy z projektantką, bo naprawdę jak zobaczyłam ten pokoik, to, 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 to stwierdziłam, że to jest to, jakby o to mi dokładnie chodziło. Będzie właśnie kolorowo, będzie tak dziecięco, ale jednak tak fajnie. No piękny będzie ten pokoik, przynajmniej dla mnie on jest piękny. I już nie mogę czekać, aż tam ten pokoik będzie gotowy, ale na razie musimy się zająć tym. Więc e, klamki są gotowe. Teraz sprzątam wszystkie szuflady i będziemy powoli układać sobie te rzeczy takie apteczne, a potem zajmiemy się ciuszkami. Z racji tego, że komoda jest z Ikei, to ja kilka dni temu właśnie pojechałam do Ikei i kupiłam takie organizery, które powinny pasować idealnie do tych szuflad. Chodzi mi dokładnie o te organizery. I po prostu ułożymy sobie je ładnie w szufladach i do tych organizerów będziemy wrzucać wszystkie potrzebne nam rzeczy. Musimy sobie wszystkie złożyć i wtedy będziemy układać. Powiem Wam, że to wcale nie jest takie proste. Musiałam sobie wypisać karteczki, co bym chciała gdzie położyć, żeby, wiecie, jakoś to sobie zwizualizować, ale ogarnięcie jakby całego systemu było naprawdę ciężkie, bo nie wiem, co mi będzie, wiecie, tak potrzebne często. Pooglądałam sobie w międzyczasie na TikToku filmiki, na YouTubie filmiki, co mamy inne wkładają właśnie do takich szuflad i powiedzmy, że znalazłam jakiś swój system, wydaje mi się, że on nam się sprawdzi. Jeżeli nie, to po prostu w międzyczasie, jak już będzie z nami młody, to sobie poprzemieniam, ale wyszło tak, że w pierwszej szufladzie będę miała takie najpotrzebniejsze rzeczy, czyli pampersy, chusteczki, jakieś waciki i tak dalej. W drugiej będę miała takie mniej potrzebne rzeczy, typu na przykład podkłady, jakieś termometry i tak dalej. W trzeciej z kolei sobie schowam jakieś kocyki, a z drugiej strony włożę sobie wszystkie ciuszki i po prostu będzie tak podzielone, że jest część pielęgnacyjna i część taka ubraniowa. No, w ogóle trzeba też dzisiaj wyprać te wszystkie ciuszki i za to zabierzemy się zaraz, ale najpierw powkładamy wszystko do szuflad. Jak na razie prezentuje to się tak. Tutaj są pampersy, waciki, chusteczki, taka najpotrzebniejsza pielęgnacja, jakieś gaziki, patyczki do uszu i sól fizjologiczna. Trochę to koliduje ze sobą, ale wydaje mi się, że damy radę, że po prostu będziemy to mieć tutaj blisko i, i będzie to ok jakoś funkcjonować. Jeżeli chodzi o drugą szufladę, to tutaj mam podkłady jednorazowe, podkład taki wielokrotnego użytku, elektryczne rzeczy typu aspirator do nosa, termometr, lekarstwa, smoczki i tutaj sobie jeszcze powkładam pieluchy tetrowe, muślinowe i tak dalej, tylko muszę je najpierw wyprać. A jeżeli chodzi o trzecią szufladę, to tutaj jednak nie mam kocyków, tylko po prostu zapasowe rzeczy. Jak się okazuje, mam mnóstwo podkładów jednorazowych, ale one się przydadzą i mi, i młodemu. Na pewno je wykorzystamy. Tutaj mam resztę po prostu takich dodatkowych rzeczy. Tak szczerze, to tutaj w szafie I tutaj w szafie mam mnóstwo rzeczy dla y, synka. I oprócz tego, że są tam ciuszki, to są jeszcze jakieś smoczki, jakieś butelki i tak dalej. Muszę to po prostu wszystko wyciągnąć, spojrzeć, co tam mam i ogarnąć i wtedy poukładać jeszcze tutaj w szufladach. Więc teraz wszystko po kolei wyciągamy. Ciuszki dajemy do prania. Bądź takie słodkie pranie, wszystko będzie takie malutkie. No, a resztę rzeczy układamy dalej tutaj sobie w szufladach. Wyciągnęłam wszystkie rzeczy z szafy. Jeżeli chodzi o takie rzeczy do wyprania, nie spodziewałam się, że jest tego aż tak dużo. Naprawdę tego jest sporo, ale w tym są też jakieś kocyki i tak dalej, ręczniki, rożki. No jest tego dużo, ale nie wszystko z tego to ciuszki. Więc tak, segreguję wszystko kolorkami. Większość rzeczy w sumie mamy takie beżowo, niebiesko. W sensie wszystko jest takie stonowane i jasne. Pojedyncze rzeczy są tylko czerwone, takie bardziej <laughs> świąteczne. No i co? Sortuję wszystko, ogarniam wszystko i piorę. Fajnie. Czekałam na ten dzień bardzo długo. Dobra, zaczynamy. Dobra, udało się rozdzielić wszystko na takie tutaj kubki. Mam jasne, ciemniejsze, białe, niebieskie, szare i tak dalej. No i po kolei wszystko wstawiam do prania i wtedy będę wywieszać. Tego już wam nie będę pokazywać, bo jakby no to nie jest nic ciekawego. W sensie to będzie ciekawe dla mnie, ale dla was pewnie nie. W międzyczasie będę sobie ogarniać inne rzeczy, troszkę będę musiała popracować, więc e, wstawiam prania i widzimy się za jakiś czas. Właśnie skończyłam robić ostatnie pranie i powiem wam, że jest już tak późno, że stwierdzam, że idę się położyć, odpocząć trochę i idę spać, więc e, jutro jak już na spokojnie wszystko wyschnie, to wtedy sobie to wszystko poukładamy w szufladach, złożymy też łóżeczko, które tutaj czeka i wtedy e, ogarniemy po prostu cały pokoik i wszystko, co tutaj się znajduje. Więc dobranoc. Witam się z wami kolejnego dnia. Wszystkie ciuszki są już wyprane, wysuszone. Tak to się wszystko prezentuje. Teraz przyszedł czas na układanie wszystkiego, sortowanie rozmiarów, sortowanie ciuszków i tak dalej, więc wszystko układam teraz w szufladach i za jakiś czas Paweł wróci do domu i wtedy zajmiemy się tym łóżeczkiem, żeby je już złożyć i wtedy, no, wydaje mi się, że cały pokoik będzie już w pełni gotowy. Ale się jaram. Ale to fajnie. W ogóle, widzowie, ja uwielbiam tu przesiadywać. Ja siadam sobie tutaj na ten fotel i, i sobie tak chilluję po prostu z pieskami i naprawdę ten pokój jest tak przyjemny. Ja zawsze lubiłam ten pokój i, i często sobie tutaj w nim przesiadywałam, a teraz jakoś tak się jaram, że to będzie pokoik naszego synka. W ogóle jak to fajnie brzmi, pokoik synka. Dobra, składam i zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Poukładałam już wszystkie ciuszki i tak to się prezentuje. Tutaj mam rozmiar sześćdziesiąt dwa, tu mam rozmiar sześćdziesiąt osiem, a tutaj mam rozmiar pięćdziesiąt sześć. Jeszcze mam kilka ciuchów tutaj odłożonych, żeby je po prostu powiesić w szafie, bo to są jakieś takie sweterki, bluzy i tak dalej. No ale takie najpotrzebniejsze bodziaki, piżamki, spodenki będę miała w szufladach pod ręką, a właśnie te takie rzeczy ym, typu jakieś kombinezony i tak dalej, będę miała powieszone w szafie. Fajnie się to układało, to było takie satysfakcjonujące. Mam tylko nadzieję, że utrzymam taki porządek tutaj. Będę musiała pilnować Pawła, żeby też utrzymywał porządek, ale raczej się uda. Dobra, wkładam wszystko do szuflad i e, jak Paweł przyjdzie, to pokażę mu, jak to wszystko wygląda, wytłumaczę mu wszystko i wtedy składam łóżeczko.
Kiedy ty tą mydelniczkę kupisz?
E, kupiłam! Widzowie, byłam w Ikei i kupiłam mydelniczkę dla Pawła.
Nie uwierzę, święto.
Serio, masz.
Dzięki. Widzowie, dzięki, że pisaliście komentarze, bo to ją zmotywowało w końcu. Idę umyć ręce. Nareszcie porządnie. Tylko to zaleję.
Dobra, a ja widzowie już wszystko ułożyłam w szufladach, ułożyłam też w szafie. Zaraz pokażemy, gdzie co jest Pawłowi. I tak pewnie zapomnę, ale mu pokażę, gdzie co jest. Poukładam sobie jeszcze jakieś rzeczy na tej komodzie i w międzyczasie Paweł będzie składał łóżeczko. No i widzowie, zaczyna to już wyglądać jak pokoik. Własa. Fajnie. Jaram się fest. I jakby nie dociera do mnie to, że to już jest zaraz. Niesamowite, jak ten czas szybko zleciał. Dobra, Paweł już umył ręce i idzie do mnie, więc mogę mu wszystko pokazać.
Dawaj to łóżko.
Nie, poczekaj, musisz, muszę ci najpierw pokazać wszystko. To gdzie jest?
Wiesz, że ja i tak zapomnę, ja w kuchni zapominam, gdzie są talerze.
No wiem, ale to tak wiesz, chcę ci się pochwalić, jak ładnie wszystko ułożyłam, no.
Poka, poka. Jestem ciekaw.
No to weź.
Tu są pieluszki.
Tak, wiesz, że przykładasz, przewijasz go i wszystko jest pod ręką.
No pod ręką.
Masz tu pieluchy, chusteczki, to są waciki, yy, w, sól fizjologiczna, patyczki, tutaj masz całą pielęgnację i tak dalej.
Git. No widzę, umiem patrzeć, wiem co to są za rzeczy.
No tak, no.
Tu są...
Podkłady do nosa, no.
To jest do. Spoko.
Patyczki, prześcieradła i, yy, i ręczniczki.
G, to na dole, no.
I patrz, jak to słodko! Tylko w ogóle brakuje nam wielu rzeczy, musimy dokupić.
Bo my tak chaotycznie strasznie wszystko kupowaliśmy.
Tak, no.
Spoko, ładnie bardzo.
I musisz...
Szkoda, że w naszych szafkach nie ma takiego porządku.
<laughs> No nie ma. No i zobacz jeszcze tutaj, bo tutaj jeszcze są ciuszki.
Jakie słodziaki! Zarąbiste. Git, bardzo ładnie.
Dobra.
O, i książeczki ułożyłaś.
Tak, książeczki ułożyłam.
Super, fajnie, będę czytał. Tylko te kartony trzeba się pozbyć.
Więc, no właśnie tak, jeden karton idzie na strych, bo to są materacyki, a te dwa kartony trzeba wtedy rozłożyć.
Czyli dzisiaj nocka z meblami.
No wydaje mi się, że to raczej nie będzie jakieś super ultra ciężkie do złożenia.
Będzie, masz szczebelek po szczebelku, pewnie wkręcany.
Myślisz?
To są trzy godziny roboty.
Złożone.
Od życia, no. Ja myślałem, że każdy szczebelek po szczebelku trzeba będzie montować ze sobą.
Nie mówiłam ci, że szybko się zmontuje.
To będzie szybkie wtedy, no.
No. To tatusiek da radę. Naczelni kontrolerzy wszystkiego. Zawsze muszą być obok i patrzeć, co się dzieje.
Tak. Bez kitu.
Łóżeczko złożone, tak się prezentuje.
Gotowe jest. I teraz czas na materac.
Ale trafiłem.
Idealnie.
Idealnie. <laughs> Ale śmieszny, taki malutki on będzie, że będzie spał w takim łóżeczku.
No. Tutaj taki będzie spał.
Uwaga, test Przemka Pro.
Będziesz wąchał?
Pachnie nowością. Ty, ale szczerze?
No.
Nie ma wygodnego tego materaca.
No bo dziecko musi mieć twarde, nie może być miękko, bo nie może ten, bo główka wtedy opada.
Tak? I ma takie babcine wzorki trochę.
No będziemy prześcieradło na tym. Spokojnie.
Ale wiecie, co jest fajne? On se śpi, nie?
No.
Ja go nagle biorę i...
<laughs> Tak, tak będziemy robić dokładnie.
<laughs> Żartuję oczywiście.
E... Widzowie, jeszcze muszę zweryfikować z Pawłem moją kurtkę.
Co to jest?
Moja kurtka nowa. I właśnie chcę ją przymierzyć, bo jestem teraz ubrana na czarno i chcę zobaczyć, jak wyglądam.
Ej, ale cool wygląda.
Bo płaszcz przymierzałam jeszcze w międzyczasie i stwierdziłam, że zostawiam. A tą kurtkę, no mam z nią dylemat.
Poka. Ej, fajna jest ogólnie.
Nie, nie wiem, czy nie wygląda w niej jak bałwan. Julek powiedział, że wygląda jak bałwan.
No bo jesteś okrąglutka teraz.
No teraz tak, ale czy jak nie będę miała brzucha, to czy będzie git? Czy jest taka zbyt puffy?
Znaczy ogólnie te kurtki North Face'a są takie, nie? No ciężko jest teraz ją ocenić.
No właśnie.
Bo ci brzuch wypycha to, przez co wygląda to tak dziwnie.
Czekaj, a tak? Jak będę? <laughs>
Nie, no lipa.
Czyli co?
Musisz kupić, jak nie będziesz miała synka tu. Tylko tu.
Dobra, po prostu ją zostawię. Jest cieplusia, jest fajna. Podoba mi się. My tutaj jeszcze sobie poogarniamy trochę, w sensie chodzi tutaj bardziej o te śmieci i tak dalej. Ale fajnie, bo ten pokoik już jest taki, no już zrobiony, już tak wszystko na niego czeka. Muszę się jeszcze tylko spakować do szpitala, to zrobimy na jednym z kolejnych odcinków. Pokażę wam, co będę pakować dla siebie, dla maluszka i tak dalej. I co? Będę kończyć dzisiejszego vloga. Subskrybujcie kanał i do zobaczenia w kolejnym. Pa, pa!
Ty wysłałeś buziaka widzom?
No pewnie!
Ja też.